Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony P P, a ja witam was w takiej małej ankiecie. Chciałbym się dowiedzieć od was, dlaczego subskrybujecie mój kanał. Tak po prostu, chcę wiedzieć, dlaczego osoby, które codziennie subskrybują mnie, bo codziennie na maila przychodzi mi po kilka wiadomości, że nowa osoba zasub-, zasubskrybowała kanał i chcę wiedzieć, skąd ci ludzie się biorą po prostu. Czy po prostu mnie wyszukujecie na YouTubie, bo zobac-, zobaczyliście mój filmik jakiś, czy co, czy co, czy co. I wypełnijcie tam ankietę. Może, można tutaj zaznaczyć kilka odpowiedzi, jak sami widzicie. I napiszcie mi w komentarzu, jak chcecie oczywiście też, dlaczego subskrybujecie mój kanał, z jakiego powodu, czy oglądacie Dotę, czy oglądacie Gothica od czasu do czasu, czy C S O, czy co innego. Jeśli macie jakiś inny powód, macie zna-, możecie zaznaczyć inne i napisać w komentarzu pod filmem swój własny powód. Tak więc bardzo mnie to interesuje, bo znając takie małe statystyki, to nie są jakieś profesjonalne, tylko są takie na oko, prawda? Wiedząc to, dlaczego ludzie mnie oglądają, mogę sprawić, że, yy, że po pierwsze więcej osób będzie mnie oglądać, ponieważ mogę robić więcej danej rzeczy. Na przykład już w głowie mam, że pewnie najwięc-, największą ilość będzie Dota miała, ale to są tylko takie moje przypuszczenia, nieważne. Mogę na przykład więcej Doty robić, albo mogę jeszcze coś innego robić, coś, co sprawi, że i wy będziecie zadowoleni, na przykład będzie więcej Doty przykładowo i może te odcinki będą lepszej jakości czy coś, no sam nie wiem po prostu, dlatego pytam się was. Wypełnijcie tę ankietę, byłem naprawdę zajebiście wdzięczny i tak, to było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć.